Dzień dobry, witam na kanale Przeczytane. Ja nazywam się Magda.
Ja Agnieszka.
I dzisiaj mamy bardzo spontaniczny film. Jakoś tak nam się dobrze nagrywało, to że nagramy coś jeszcze.
Tak, tak.
I nagrywamy książki na jesień.
Ja uzupełnię ten kadr.
Okej.
E, jesień to kocyk. <laughs> Powinnyśmy mieć jeszcze herbatkę tutaj ciepłą, albo ciepłe kakałko i powinniśmy mieć jeszcze swetry.
Na porządku wodę. I swetry właśnie.
Ale <laughs> dzisiaj było dwadzieścia sześć stopni, więc nie mamy swetrów.
No.
Jesteśmy ubrane bardzo let-, letnio.
Yy, ta chwila w ogóle y, uwagi dla mojego koca. To jest z Harry'ego Pottera, widzisz?
I czy on jest... On jest z Claire's? Clarice? Claire?
Chyba tak, tak, masz rację, razem to kupowałyśmy.
Tak. Razem kupowałyśmy, no.
I tu jeszcze pisze waiting for my letter?
Waiting for my letter.
No, chyba, chyba tylko tyle.
Tak, Magda czeka na swój list cały czas.
Wiecie.
Ja nie, ale Magda czeka.
Dokładnie.
I pasuje do kanapy.
Chciałam powiedzieć, że
Szkoda, że nie mam mojego swetra, który się ostatnio zlewał z kanapą, bo byłabym po prostu plamą wielką.
to jest taki green screen, tylko że, <laughs> tylko że nie green.
Tak, tylko że bordowy. B-, bordowy screen.
No. To jest właśnie moja aranżacja, to co tutaj widzicie, wszystko.
Dobrze. Jakie to są, jakie to są książki na jesień?
Mm, dla mnie jesień, pewnie jak wiele osób też tak ma, ona się kojarzy bardzo z klasykami, ale starałam się trochę przełamać jedną książką przynajmniej, a nawet dwiema, <laughs> e, tą taką klasyczną nutę, ale pokażę tutaj w większości klasyki.
<laughs> To mi się jesień kojarzy z takimi mrocznymi klimatami. I mam tu dużo takich mrocznych książek.
O, będzie rozróżnienie.
Yy, też mi się kojarzy z takimi ciepłymi książkami, ale jakoś wszystkie ciepłe książki, jakie czytałam, bardziej mi się kojarzą z zimą albo z latem. Jakoś niby mi się zima kojarzy...
Okej.
Niby mi się jesień kojarzy z ciepłymi książkami, ale nie było takich książek. Jakby nie czytałam takich książek, takich na jesień.
Dobrych na jesień, ciepłych.
Powinnam, powi-, w tym, w tą jesień przeczytam jakąś taką dobrą, ciepłą książkę na jesień. Jakiś taki romans jesienny. Właśnie, jak, jak,
Trzymam cię za słowo. Będziemy tutaj my pilnować Agnieszkę.
jak znacie dobry jesienny romans, to możecie mi polecić. Bo nie znam takiego dobrego jesiennego romansu.
Okej. A jak wam się y, uważacie, że jakiś romans jest dobry dla Agnieszki, albo inaczej, jeśli uważacie, że jakiś jesienny romans jest zły dla Agnieszki, to możecie mi go polecić, bo pewnie mi się spodoba.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Okej, kto zaczyna?
Mogę zacząć.
To dajesz.
Ja na pierwszy ogień mam y, Carlosa Ruiza, Ruiza Zafona.
Mhm.
Wklejmy okładki, bo moich książek tu nie ma, są książki Magdy. Y, I akurat wybrałam do tego filmu Światła Września i Marinę, bo one są takie właśnie bardzo mroczne. Y, Cień wiatru... Nie wiem, dlaczego teraz mówię Cień wiatru, nieważne. Y, y, wycofajmy to.
Bo Zafon.
Tak, y, Światła Września i Marina są właśnie takie bardzo mroczne.
Mhm.
Światła Września to w ogóle, Światła Września są strasznie takie Nie wiadomo trochę o co chodzi, jest bardzo mroczno, są jakieś tam y, opuszczone pomieszczenia, zresztą w Marinie też w ogóle te książki są bardzo podobne. Ogólnie to, to, to są książki z tej serii młodzieżowej dla... Serii dla młodzieży Zafona i one wszystkie mi się kojarzą jesiennie, jesiennie, ale dwóch pozostałych nie czytałam, więc nie, nie mogę polecać, ale też jakby z okładek i z opisów kojarzą mi się jesiennie, ale Marina i Światła Września na pewno, na pewno, tak.
Nie możesz polecać. Bardzo. No nawet mi się Zafon kojarzy, się nic nie czytałam.
Tak, tak, ale Cień Wiatru, ojej, Cień Wiatru, Cień Wiatru też mi się kojarzy całkiem jesiennie i wydaje mi się, że nawet na okładce jest jesień.
Nie wycieszyła komórki. A no, są takie barwy przynajmniej, na pewno jesienne.
Tak. I oni tam są, są tam w płaszczach.
A no to jak płaszcze, to faktycznie.
<laughs> A nie ma zimy, nie ma śniegu, więc wydaje mi się, że to jest jesień tam. Więc tak.
Dobra, to tak jak mówiłam o klasykach, to moją pierwszą <laughs> cegiełką będzie przynajmniej przeminęło z wiatrem. E, nie wiem, czy kiedyś to mówiłam, ale nie uważam, że każdy powinien to przeczytać, że to jest klasyka. Wręcz uważam, że jak ktoś nie ma ochoty, to uciekajcie od niej, bo po, po co? No, tysiąc dwieście stron, gruba książka. Ale jeżeli już chcecie przeczytać, naprawdę jesień jest na to dobrym momentem, takie właśnie wieczorki pod kocykiem z tą książką, bo ta książka po pierwsze się wlecze. Ma bardzo ładny język, ale się wlecze. Tam jest dużo opisów, jest takie... Wszystko idzie powoli i to jest nie wiem ile, z dziesięć lat, kiedyś to pamiętałam. Bardzo, bardzo dużo tam się dzieje, tam jest właśnie wiele pór roku, <laughs> między innymi jesień.
Mhm.
E, no i jak sam tytuł wskazuje, przeminęło, a jaka inna pora się kojarzy z przemijaniem bardziej niż jesień?
I wiatr.
I wiatr.
I ma jesienne barwy.
Tak.
<laughs>
E, oczywiście pewnie fabułę kojarzycie, zwłaszcza z filmu z Vivien Leigh, jak ona się nazywa? Taka swego czasu znana aktorka, chyba z trzydziestego któregoś tam ten film. Natomiast y, książka to jest historia Scarlett O'Hary i jak niektórzy mówią błędnie, moim zdaniem, Rhetta Butlera. Błędnie, ponieważ on jest, może pojawia się na początku, ale on jest tak, wiecie, tu, jest tu, jest tu, a romans jest tak gdzieś, gdzieś tu. Więc rozumiecie, to jest raczej życie Scarlett i tutaj się pojawia Rhett. No. Yy, raczej to jest dla mnie książka o kobiecie podczas wojny i jej miłostkach.
Okej, okej.
No.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Na jesień okej.
Na całą jesień, tak? Jedna książka. <laughs>
No, no tak!
No idealnie, idealnie.
Zdecydowanie! Z nią spędzicie jesień, jesień, jesień i zimę.
Szczególnie, że zaczyna się nauka, no to...
Tak, też nie mieć tak dużo czasu. I ja tą książkę czytałam przez miesiąc wakacyjny.
Codziennie do niej siadałam i parę godzin spędzałam i ją czytałam przez miesiąc. Bo ona też jest tak wydrukowana, że tu jest dużo tekstu na...
Mm. No.
Za jasno jest. O, widzicie? Jest dużo tekstu na stronie, więc to jest naprawdę porządna lektura.
Dobrze. Ja zostaję w mrocznych klimatach i mamy Truly Devious.
Proszę, proszę bardzo.
To jest...
Czyli nieodgadnione.
Tak, to jest... Po, oprócz tego, że jest to książka z zagadką kryminalną, właściwie z kilkoma zagadkami kryminalnymi, to y, jest to książka, która rozpoczyna się na jesieni, rozpoczyna się tym, że główna bohaterka idzie do nowej szkoły.
Mhm.
Więc jakby jeszcze jest to, to dodatkowe, że zaczyna się tam szkoła i czy tam jest jakoś dużo o nauce? Chyba nie. Głównie jest raczej o tym, chociaż w sumie oni się tam trochę uczą. Dobra.
Trochę się uda.
<laughs> Trochę się tam uczą. Ale właśnie ona jest taka mroczny klimat, ym, nie do końca wiadomo tam, co się wydarzyło. Jest też trochę retrospekcji, więc też w ogóle jakby takie, y, takie sta- stare klimaty mi się kojarzą z jesienią. Więc, więc to jest, to jest super, uważam. Y, no i co? I to chyba tyle.
Czy cała trylogia, czy tylko pierwsza część? Bo to są chyba trzy, nie?
Cztery.
Cztery już.
Tak, tak, ale ja czwartej nie czytałam. No, to jest, to jest taka trylogia, którą jakby, jeżeli wam się spodoba pierwsza część jakkolwiek, no to przeczytacie wszystkie trzy, bo one są jedną całością i jakby cała zagadka się nie rozwiązuje w pierwszej części, tylko zagadka rozwiązuje się w trzeciej.
Mhm. Mhm.
Można też zrobić tak jak moja mama i ominąć drugi tom przez przypadek. Nie zauważyć.
O, to nie wiem, to jest do dobra reklama tej książki.
Też tak można, też tak można. No, ale, ale polecam na jesień. To jest też taka lekka książka, taka do, jak przytłoczy was nauka, to to was może rozluźnić.
Dobrze. W klimatach literatury pięknej książki Sally Rooney. Na ten moment wyszły dwie, przeczytałyśmy obie dwie. Są... Agnieszka je uwielbia. Podpisujesz się pod tym, że pasuje na jesień?
Tak.
Nie? Zwłaszcza ta mi bardziej pasuje na jesień. Ona się zaczyna na, w lecie, a jest tam ten moment, który mi się bardzo podobał, yy, kiedy zaczyna się właśnie jesień, zaczyna się rok akademicki i jej po prostu harmonogram dnia też się zmienia.
Tak.
W ogóle literatura piękna, ponieważ ja jej mało czytam. To ona mi się kojarzy z jesienią, z taką, z takim wolnym, codziennym czytaniem. I jeśli Was interesuje ta książka, mamy całą recenzję na kanale i ja tam też pewnie to mówiłam, że to jest taka dobra książka do podczytywania. A to właśnie dla mnie jest jesień, to jest takie raczej podczytywanie niż czytanie.
Mm. Mi się normalni ludzie kojarzą z zimą.
Ach, czy, ta, e, czy ten błękit okładki, te niebieskości tak cię skusił?
<laughs> Nie! Po prostu, po prostu, w ogóle lubię tą scenę bardzo. Nieważne. Y Zgubiłam się. Kojarzą mi się z zimą, bo oni mi się kojarzą z takim chłodem.
No bo to są chłodne postaci.
Tak, no właśnie, no właśnie. Marianne jest bardzo chłodna. Zimna. Zimna Marianne. To, to bardziej z lat, lato, jesień, to się zgodzę.
Pewnie tak. Mhm.
Późny, taki sierpień, początek września. To, to jest zima dla mnie.
No może tak w tej kolejności. W ogóle ona takie pisała, to była pierwsza, to była druga, więc zacznie się tam na jesień, a jak się zacznie już zima, to tak.
Tak, tak. Tak, tak. Dokładnie. Dobra. Ja dalej powiem o Baśnioborze, którego też mamy recenzję.
O, proszę.
Odsyłamy, odsyłamy. Może będę umiała zrobić te takie, że tutaj się pojawi taki, taki tyk i skoczy.
Może? Może będziesz umiała, ja się nie podejmuję, ja nic nie obiecuję.
Może wy już, wy już wiecie, czy się udało.
<laughs>
E, tak, Baśniobór, który jest moim zdaniem bardzo jesienny, bo też jest bardzo taki mroczny.
Ty to chyba nie, nie tu, tylko tu.
Tu?
Bo to się obróci w lustrzanym odbiciu.
No to tu.
To chyba tu.
Pyk. E, tak, i tam w ogóle jest bardzo klimat lasu, a las mi się bardzo kojarzy z jesienią.
Mhm.
No, więc cały Baśniobór, Baśniobór jest bardzo taki jesienny moim zdaniem. I jest dużo zwierzątek tam.
No,
A zwierzątka też są jesienne.
właśnie przypomniałaś yy, książce, która jest świetna na jesień, o której zapomniałam. I, I bardzo chciałabym o niej powiedzieć, ale wybaczcie mi, że nie pokażę, bo ona jest bardzo wysoko i musiałabym robić tutaj całą...
Wklejmy tu.
Tak, ja, ja wkleję to... Albo ty wkleisz w sumie, może ci to wyślę i ty będziesz się bawić. <laughs> e, serię Osobliwy Dom Pani Peregrine. Czy Peregrine.
O. O.
Niektórzy mówią tak, niektórzy tak. Nie wiem. Osobliwy Dom. Na pewno kojarzycie. To jest właśnie mroczne. Bardzo ciekawa seria. Wydaje mi się niedoceniana. Mówi się o niej, ale nie jakoś tak, nie jakoś tak dużo. A to jest seria po pierwsze dla osób zarówno młodszych, jak i starszych. Mroczna, a o dzieciach. Ale będąc osobą starszym, starszą, nie będziesz się nudzić czytając o dzieciach. To jest ciekawe. Po drugie, świetny pomysł na świat wykreowany. A po trzecie, nie wiem czy wiecie, ale ta ym, seria jest na podstawie zdjęć.
Uuu.
Autor znalazł chyba na jakimś starym targu, to ja mogę okłamać, ale no, ma jakieś takie stare fotografie, które są mm, no, w takimi fotografiami yy, oryginalnymi, że tak powiem.
Ciekawe.
Na przykład takie małe dziecko podnosi taki duży głaz. Raczej to jest fotomontaż, ale z takich zdjęć z dziewiętnastego wieku.
O.
Przesadzam. <laughs> Przesadziłam. Ale tak z lat, nie wiem, dwudziestych są te zdjęcia najprawdopodobniej. No a jednak są takie, takie no oryginalne, tak jak mówiłam o tym dziecku.
Dziwne.
Tak, dziwne, takie właśnie niepokojące wręcz. Takie, o, dziewczynka z dziurą w brzuchu. Podczas wojny tam się tam wszystko wali, jest dziewczynka z dziurą w brzuchu i ją jakby prześwituje.
Jezus Maria.
Ale tak, taką, taką dziurą. I ona normalnie tam, wiecie, żyje, to nie tak, że tam trup. Po prostu tam są takie dziwne fotomontaże.
E, I autor takie zdjęcia pozbierał, te zdjęcia są wszystkie w książce i na podstawie tego napisał, może nawet nie na podstawie, ale wykorzystuje te zdjęcia w historii. I jak, tak, jak jest jakaś postać, to ona też występuje na zdjęciu, to zdjęcie wkleja.
Zainspirował się. Uuu, o kurde, ciekawe.
A zdjęcia są prawdziwe.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
No, więc jest to faktycznie mroczne i ty mnie tymi klimatami zainspirowałaś. Bardzo polecam.
Dobra, moje ostatnie dwie książki są tutaj.
Aha.
Ej, zapomniałam, że je masz. O nich też już dużo mówiłam. Szóstka Wron, jakby dokładnie to tak, Szóstka Wron, Królestwo Kanciarzy. To jakby te książki kojarzą mi się z takim potężnym czytaniem. Takim, że siadasz pod tym kocem, z herbatą, z kawą, świeczka się pali, siedzisz i czytasz z wypiekami na twarzy, co tam się wydarzy.
I czytasz. No! Ty uważaj z tą świeczką. Ja ci nie będę przypominać, ile razy zostawiałaś świeczkę <laughs> i wyszłaś z mieszkania.
No, jakieś trzy, dwa.
I się wszyscy... No czekaj, aż ci się mieszkanie spali.
Um, tak, y, no. Tak właśnie mi się kojarzy Szóstka Wron.
Mm.
Ja ją akurat czytam na lato, ale bardzo chętnie bym ją przeczytała na zimę.
To by się czytała w każdą porę, dobrze powiedz.
No nie wiem, no na, no na zimę w sumie.
Naprawdę.
Nie no, na zimę i na wiosnę tak. Nie no, na jesień, na zdecydowanie to jest jesienna książka. Tak.
Ciekawe, co ja będę o niej uważać. Bar- bardzo jestem ciekawa.
A jak się nie zakochasz, to...
To co? To co?
To będzie mi smutno. No to już się nie przyjaźnimy, usuwamy kanał, yy, koniec naszej znajomości.
Koniec. Koniec przeczytanych.
Tak.
Przeprowadzimy się w ogóle najlepiej, żeby nie mieszkać tak blisko siebie.
Tak.
Eee, co ja tu mam? No, to jest chyba najbardziej jesienna książka, jaka istnieje. Czy jest osoba, która ją...
Ma ptaszki.
Co?
Ma ptaszki.
No ma ptaszki, a co?
Ptaszki są jesienne i wiosenne.
Czy jest osoba, która czyta tą książkę i nie uważa, że ona jest dobra na jesień? To, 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 to się chętnie posłucham czemu. Lekko mroczna historia, no dziwne losy Jane Eyre, nie? No to, to są właśnie dziwne losy Jane Eyre. Dosłownie. <laughs> Tak jak jest w tytule.
Okej, aż mi plecy bolą. Starzeję się.
Są tam takie lekko mroczne klimaty, jest pewna tajemnica, jest trochę romansu. No i jest tam wszystko, co, co mi się kojarzy z jesienią, tak de facto. No i jest to takie przemijanie, bardzo, bardzo mocno podkreślone.
Okej.
Liście opadają, tak życie przemija. Dobra, e, i ostatnia książka, jaką tutaj pokażę, to Cud Miód Malina e, Anety Jadowskiej.
Mam wrażenie, że mówiłaś o niej w książkach na lato.
Tak?
Takie mam wrażenie. A mogę, mogę kłamać.
O proszę.
<laughs>
Ale bo teraz sobie pomyślałam o tym, że tak jak mówiłam, mi się jesień kojarzy z podczytywaniem, a to jest zbiór opowiadań.
Ach.
I czy to nie jest dobry pomysł brać...
Ale nie gwarantuję, że o tym mówiłaś w książkach na lato.
Jak tak, to jest papa. <laughs>
<laughs>
Prawda też jest taka, że um, od niedawna mam wrażenie, że czytam dobre książki sensowne, które, które teraz mogłabym polecić z czystym sumieniem.
Ja to sprawdzę.
Ponieważ o ile książek mam dużo, o tyle większość z nich to są młodzieżówki, z których już wyrosłam i nie mogłabym powiedzieć, słuchajcie, musicie je czytać. No bo ja tak nie, nie uważam już. Natomiast te książki, które czytam teraz, to mogę z czystym sumieniem polecić.
Przepraszam. Chcę sprawdzić, czy Magda mówi o tej książce. Ona też i Marinę.
<laughs> Widzieliście? Widzieliście?
Mm.
Krysia. Ha! Nie dałam tej książki na lato, ale Agnieszka dała Marinę na lato.
Bo ja ją czytałam w lato, ale ona też ma zimo, jesienny klimat.
Kto wygrał? Ja wygrałam. Ja wygrałam. <laughs>
I też byli rozmowy z przyjaciółmi, których ja dałam chyba wtedy.
Dobra, czyli <laughs>
Jakim cudem nie miałam ich wtedy przy sobie?
wracam z nową energią i mówię, że polecam na jesień, dobre do podczytywania, ładne ilustracje. Nie jest to mroczne, ale jest lekko komediowe. Są czarownice, coś się dzieje.
Dobrze. Dobrze, myślę, że musimy już kończyć, bo ja już muszę iść do domu, bo jestem bardzo zmęczona. A jeszcze mnie czeka trasa.
Dobrze. To żegnamy się.
Żegnamy się.
Pa, pa.
Żegnamy się. Y, napiszcie w komentarzach, jakie są waszym zdaniem najlepsze książki na, y, na jesień.
Jak macie nam coś do polecenia, to ja z chęcią przyjmę.
Tak, po, też polecajcie książki na jesień.
Dwa typy. Dla mnie i dla Agnieszki. Bo nie dzielimy wspólnych książek.
Ciekawe, czy widać, że jestem opalona.
O, widać, ja to widzę.
I
Przed porównaniu do mnie, która ja jestem wiecznie blada.
tak. Uuu.
Dobra.
<laughs> Dobrze, pa pa!
To pa, pa!